Walczę face Sicario Crew.
Tak brzmi zwrotka Sergiusza tam?
Boss, M pakietach B M W. Nie bać biedę, ja chcę sos. Walczę face Sicario Crew. Seven more, seven leje w mordę, tak jak w Tekken. Złoty Rolex, Submariner, czasem Tudor, tak jak Beckham. Nie ma Nitrozyniak boss, M pakietach B M W. Nie bać biedę, ja chcę sos. Walczę face.
Oj. W sensie tu bierzecie nóżkę, zakładacie za kolanko, tu, tak?
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
I spadacie dokładnie na tą stópkę, którą sobie podkładacie. Czyli co? Coś ci jebło? Kolano. Najpierw sobie zróbcie przysiad. Nie, no ale to serio jest, to jest, to, to jest łatwe. To robiliśmy na breakdance'ie. Normalnie. Ale ty wolno to zrobiłaś? No to zrób szybko. Dasz radę, poradzisz sobie. Jesteś dużym chłopcem.
Czelu przesyła dziesięć złotych. Nie za dużo tych ciasteczek, nie żebyśmy jako widzowie wyliczali, martwimy się, jak z jednego nałogu wpadłaś w drugi.
Hm. Jest okej.
My God.
O, o! Tak, to są, to są, to są widzowie. To są widzowie. Kozaki w internecie, tak? Przez internet, tak, tak, jak najbardziej. A jeżeli się nagle spotkają twarzą w twarz... No. Cześć, jak tam? I znowu do internetu.
This is pretty cool.
Ale kurwa smarknął, jak się wystraszyłam.
If you get
O Boże. Ty Kasia pal gumę z tego Wiedźmina do pizdy jesteś. Sam jesteś do pizdy. Wypierdalaj z mojego czatu. Czemu mnie będziesz kurwa obrażał? To jakbym ja ci przyszła do domu kurwa w ubłoconych butach i powiedziała, że ci, kurwa ale tu, ale tu brudno jest, nie? The fuck.